Witam Państwa, nazywam się Maciej Urbanowski. Serdecznie zapraszam na wykład o doświadczeniu rewolucji w literaturze dwudziestolecia międzywojennego od Zofii Kossak-Szczuckiej przez Witkacego do Stanisławy Przybyszewskiej. Doświadczenie rewolucji jest jednym z fundamentalnych, jeżeli chodzi o literaturę dwudziestolecia międzywojennego w Polsce. Jest to doświadczenie, które wiąże się jakoś także z doświadczeniem nowoczesności, gwałtownej zmiany, modernizacji, emancypacji. Maria Dunin-Kozicka w swoich wspomnieniach Burza od Wschodu, wydanych w 1925 roku, pisała: żyjemy w czasach tak niespodziewanych żywiołowych przewrotów, gdzie chwila za wiek starczy nieledwie i któż przewidzieć jest zdolny, co nam przyniesie dzień jutrzejszy. Więc rewolucja wpisuje się w jakieś doświadczenie gwałtownej zmiany, przewrotów, szybkości, które będzie charakterystyczne dla nowoczesności. W literaturze polskiej doświadczenie rewolucji jest w głównej mierze doświadczeniem rewolucji bolszewickiej i to, jak literatura polska reaguje na rewolucję bolszewicką, a więc doświadczenie rewolucji, komunizmu, bolszewizmu, totalizmu, to jest jedna z takich cech, która decyduje o wyjątkowości w pewnym sensie literatury polskiej na tle ówczesnej literatury europejskiej, bo właśnie polscy pisarze mieli często w sposób tragiczny okazję skonfrontować się z bolszewizmem, z rewolucją i wyciągnąć wnioski, które okazywały się prorocze, profetyczne, jeżeli chodzi o cały XX wiek. Warto też pamiętać, że cień rewolucji jakby kładzie się na całym dwudziestoleciu międzywojennym. Katastrofizm, twórczość Witkacego, to wszystko jest niezrozumiałe, gdy nie pamiętamy o tym właśnie cieniu, o tym doświadczeniu specyficznie przeżywanym. Polscy pisarze byli ofiarami sensu stricto rewolucji bolszewickiej. Przykładem Tadeusz Miciński, zamordowany w 1918 roku. Polscy pisarze Walczyli z rewolucją w szeregach Armii Polskiej w roku 1920. Stanisław Rembek, Józef Mackiewicz, Stanisław Cap-Mackiewicz, Józef Czechowicz. Polscy pisarze byli świadkami przewrotu rewolucyjnego w Rosji, Józef Czapski czy Stanisław Ignacy Witkiewicz. Od razu powstawały niejako na gorąco świadectwa rewolucji, bardzo często zdumiewająco przenikliwe. Jednym z pierwszych była Pożoga Zofii Kossak-Szczuckiej, wydana w 1922 roku. Są to nominalnie wspomnienia pisarki, która opisuje lata 1917-1919, które przeżywała na Wołyniu w swoim rodzinnym majątku, czy majątku jej męża Nowosielica. Ten majątek stał się przedmiotem ataku zrewoltowanych żywiołów, przede wszystkim chłopstwa, co doprowadziło i do zniszczenia tego majątku, i w efekcie do opuszczenia przez Kossak-Szczucką i jej rodzinę tych ziem. Wspominając w Pożodze te wydarzenia, Kossak-Szczucka jest świadkiem, ale też badaczem, analitykiem i oskarżycielem rewolucji i rodzącego się wówczas komunizmu. Rewolucję opisuje z perspektywy ofiary, a zarazem oskarżyciela, formułując uogólnienia, które no, mają niezwykłą celność i precyzję. Pisze na przykład o losie inteligencji, która gorąco popierała rewolucję bolszewicką i stała się pierwszą jej ofiarą. W rozdziale zatytułowanym Za komuny, opisując rządy bolszewickie w jednym z niewielkich miasteczek na Wołyniu, formułuje generalne tezy dotyczące tego, czym jest rewolucja bolszewicka. Pisze, że jej zasadą jest, tu pozwolę sobie zacytować, ogołocenie wszystkich ze wszystkiego, ogólne i zażarte prześladowanie religii, atmosfera braku dobra, zupełny zanik twórczości, a wreszcie nuda. Pisze Kossak-Szczucka, dla mnie osobiście podstawową cechą rządów bolszewickich nie jest ich terror ani jaskrawość, ale jałowość i nuda. I to spostrzeżenie potem będzie wracało w wielu książkach dotyczących totalizmu i bolszewizmu. Dla Kossak-Szczuckiej rewolucja i Sowiety są piekłem. Pojawiają się tu aluzje do Dantego i taka metaforyka infernalna, dantejska, no właśnie wynika z tego doświadczenia apokaliptycznego rewolucji, co podkreśla także tytuł tej książki. Rewolucja to pożoga, więc kataklizm, Bliski największym katastrofom naturalnym, kataklizm, przeciwko któremu jednostka jest bezsilna. Rewolucja jest katastrofą niemalże totalną, niemalże, bo Kossak-Szczucka, osoba głęboko wierząca, w zakończeniu tej książki stwierdza, że jakby kryzys nie dotyka Boga i religii. Wierzy ostatecznie, że właśnie Stwórca jakby wpisał te wydarzenia w pewien porządek świata. Szczególnie tutaj warto w tym kontekście także przywołać prozę Ferdynanda Goetla, który był niemalże właściwie rówieśnikiem Zofii Kossak-Szczuckiej, ale patrzył na rewolucję jakby z innego punktu widzenia i inaczej ją trochę opisywał, choć równie ostatecznie krytycznie. Goetel był internowany jako obywatel Austro-Węgier w Taszkencie na terenie ówczesnej Rosji. Tam jest świadkiem rewolucji bolszewickiej. Widzi rewolucję z perspektywy, można powiedzieć, pewnej prowincji ówczesnej imperium, perspektywy już dalekiej niemalże Azji. I to, co wówczas zaobserwuje, opisze w swoich opowiadaniach z tomu Pątnik Karapeta, w powieści Karchat i we wspomnieniach Przez płonący wschód. I tutaj Goetel jest bardzo znowu przenikliwym analitykiem rewolucji, ale unikającym właśnie takiej dantejskiej, infernalnej metaforyki. Patrzy na rewolucję niejako z boku, z perspektywy plebejskich, zwyczajnych bohaterów, a więc nie ziemiaństwa, nie prześladowanej przez bolszewików polskiej szlachty. Przełamuje stereotypy, pokazując taką antyromantyczną, niediaboliczną, niedemoniczną wizję bolszewika, który okazuje się człowiekiem często powodowanym materialnymi pobudkami, dla którego ideologia jest w gruncie rzeczy czymś drugorzędnym. Często bolszewik w prozie Ferdynanda Goetla jest postacią groteskową, na poły demoniczną, a na poły śmieszną. Jest w tych jego działaniach pewna banalność, która jednak doprowadza do demonicznych skutków. Tutaj mamy takie, można powiedzieć, avant la lettre, banalne zło, które widzi w bolszewizmie Ferdynand Goetel. W takim właśnie tragicznym, rzadkim u Goetla opowiadaniu Samson i Dalila widzimy rewolucjonistę, który zabija burżujów nie z powodu nienawiści do nich, ale po to, by ukraść im na przykład drogocenne futro. Ale też w tym samym opowiadaniu idei rewolucji, która wywołuje w człowieku właśnie takie niskie, materialne, często działania. Tej idei rewolucji przeciwstawia Goetel ideę miłości. W Samsonie i Dalili główny bohater, rewolucjonista, przechodzi gwałtowną przemianę duchową, chroni dzieci zamordowanych burżujów w cudzysłowie, ginie w ich obronie, mając przed śmiercią właśnie taką quasi-religijną właściwie wizję. W opowiadaniu Ludzkość z kolei cyniczny profesor Stożek, rozczarowany do ludzkości, która właśnie zaangażowała się w krwawe, mordercze działania rewolucji, zostaje uratowany przez przypadkowego pasterza, rzuca się jakby do niego z okrzykiem bracie i jest to też taka optymistyczna w gruncie rzeczy wiara Goetla w to, że rewolucja jednak nie zniszczy immanentnego dobra w człowieku. Ta idea miłości, która przeciwstawiana jest idei nieludzkiej, krwawej rewolucji, ona będzie się pojawiała na przykład także w pisarstwie Stefana Żeromskiego. Żeromski w czasie wojny polsko-bolszewickiej jest naocznym świadkiem efektów rewolucji bolszewickiej. Jedzie do Wyszkowa pod Warszawą, gdzie jest świadkiem i zniszczeń na froncie, ale też widzi siedzibę rządu polskiego, który chcieli, marionetkowego rządu polskiego, który chcieli narzucić Polakom bolszewicy. Żeromski w swoim reportażu formułuje szereg oskarżeń właśnie wobec tego rządu, który jest pierwszym rządem, który najeźdźcy chcieli narzucić Polsce, rządem złożonym z Polaków, jak pisze ku swej zdumieniu i także zgorszeniu Żeromski. Ale właśnie w tym reportażu także apeluje Żeromski do Polaków o to, by stworzyli hasła, idee doskonalsze od rewolucji bolszewickiej, że w ten sposób nie tylko na polu bitwy, ale na polu walki ideologicznej, duchowej pokonamy bolszewizm. I te tezy rozwinął w Przedwiośniu wydanym w 1925 roku, gdzie, jak zauważał Tomasz Burek, rewolucja jest zjawiskiem wielopłaszczyznowym, pokazywanym oczyma i zwolenników rewolucji, ale także i przeciwników, sprawców i ofiar rewolucji. Z jednej strony mamy głównego bohatera, bohatera problematycznego, Cezarego Barykę, który obserwuje rewolucję w Baku, obserwuje ją z fascynacją, jest młodym człowiekiem, którego któremu okrucieństwa popełniane przez bolszewików sprawiają dziwną przyjemność. A z drugiej strony mamy rodziców Cezarego Baryki, którzy przeciwstawiają się rewolucji. Jego ojciec Seweryn Baryka nazywa rewolucję domem szalonych i przeciwstawia rewolucji bolszewickiej idee ewangeliczne. Sam Cezary Baryka, kiedy przybywa do Polski, jest z jednej strony kuszony przez reformatora, ministra Gajowca, który chce właśnie w taki sposób reformistyczny przebudowywać Polskę, a z drugiej strony przez komunistów reprezentowanych przez niejakiego Lulka, którzy domagają się właśnie wywołania w Polsce rewolucji, która zlikwiduje biedę i nierówności społeczne. Cezary Baryka jest sceptyczny wobec komunistów, bo widzi zacofanie z jednej strony tych warstw upośledzonych, które miałyby budować nowy, wspaniały świat, a z drugiej strony jako uczestnik wojny polsko-bolszewickiej widzi patriotyzm polskich robotników i chłopów. Ale jest krytyczny wobec Polski i ówczesnej Polski i w zakończeniu tej powieści staje na czele, a właściwie na początku manifestacji robotniczej, jakby stając albo po stronie rewolucji, albo próbując odegrać rolę mediatora w tej rewolucji. W latach 20. powstają też pierwsze utwory Stanisława Ignacego Witkiewicza, który widział rewolucję na własne oczy jako oficer elitarnego oddziału wojska rosyjskiego. Potem o rewolucji bolszewickiej nie pisze, natomiast bardzo wiele pisze o rewolucji jako takiej. Wszystkie jego, czy prawie wszystkie jego dramaty, powieści, takie jak Pożegnanie jesieni czy Nienasycenie, właściwie są opowieściami o nadchodzącej rewolucji. Ale nie jest to rewolucja bolszewicka, jest to rewolucja wyobrażona, rewolucja, która w utworach Witkacego ma charakter ponadnarodowy, jest rewolucją globalną, jest rewolucją, która się ma wydarzyć w nadchodzącej przyszłości. Jest też rewolucją, która jest konsekwencją procesów toczących się właściwie od 1789 roku, a więc od rewolucji francuskiej, które prowadzą do, jak twierdził Witkacy lub jego bohaterowie, do mechanizacji czy zbydlęcenia ludzkości, do jej uniformizacji, niwelizacji, czyli pozbawienia jakby społeczeństwa potrzeb duchowych wyrastających ponad to, co materialne. Jak jeden z bohaterów powie, pogwajdlić i pokierdasić, to jest jakby pewien ideał, do którego dąży rewolucja. Rewolucja będzie dla Witkacego katastrofą nie w sensie zniszczeń materialnych, ale także duchowych. Będzie końcem właściwie człowieka i jego potrzeb duchowych, potrzeb, które sięgają transcendencji, które są fundamentem jakby twórczości artystycznej czy filozoficznej. Stąd u Witkacego efektem rewolucji jest szare mrowisko, cywilizacja termitów, takich samych szarych, pozbawionych indywidualności. To jest rewolucja, w której nie ma elementów dantejskich, ale właśnie uderza jej brzydota, nuda taką, jaką przewidywała w Pożodze Zofia Kossak-Szczucka. To jest rewolucja, którą Witkacy pokazuje oczyma jej ofiar, a więc duchowych elit, które u Witkacego są doskonale świadome nadchodzącego niebezpieczeństwa, ale równie doskonale są bezsilne, bo słabe, dekadenckie, nie mają już żadnych możliwości przeciwstawienia się nadchodzącej rewolucji. Zwycięża w rewolucji nowy człowiek, człowiek, który przypomina automat, robota. Widzimy go w zakończeniu Szewców, pojawiają się tam hiperrobociarz, towarzysz X i towarzysz Abramowski, właśnie tacy anonimowi, pozbawieni uczuć wyższych, nowi ludzie, którzy zrodzą się z rewolucji. W tym kontekście, to są wszystko lata 20., warto jeszcze przypomnieć bunt Władysława Stanisława Reymonta. Znamy go jako autora Chłopów, ale niedawno przypomniano znakomitą jego powieść zatytułowaną właśnie Bunt z 1924 roku. Jest to opowieść o zwierzętach, które zbuntowane przez psa o imieniu Rex buntują się przeciwko swym właścicielom i wyruszają gdzieś na wschód, gdzie obiecuje im Rex pewność, że będą miały dużo jedzenia, będą wypoczywać, nie będą musiały pracować. Ta eskapada na wschód kończy się tragicznie, zmęczone zwierzęta, upodlone, można też powiedzieć moralnie niejako zdegradowane, oddają się z rezygnacją rządom goryla, wpadają, można powiedzieć, z deszczu pod rynnę. Ta historia przypomina bardzo Folwark zwierzęcy George'a Orwella. Jest też taką przypowieścią o tym, że absolutyzowana wolność prowadzi do absolutnej niewoli. To także lekcja, którą wyciągali pisarze polscy z doświadczenia rewolucji. I jeszcze dwa przykłady reportaży ze Związku Sowieckiego, bo ta rewolucja zbudowała własne państwo i w latach 30. polscy pisarze zaczynają, jest taki krótki okres, kiedy odwiedzają Związek Sowiecki, oglądają, jak wygląda opierzona rewolucja. To jest tytuł reportaży Wańkowicza z 1934 roku. Antoni Słonimski opisuje moją podróż do Rosji i w obydwu tych tekstach bardzo ciekawych właśnie Pokazywane są skutki rewolucji bolszewickiej, pokazywane z krytycyzmem. Słonimski jakby stacza taką walkę w tym reportażu sceptyka z entuzjastą rewolucji, zwycięża w niej sceptyk, który widzi, że ta zrealizowana, opierzona rewolucja przyniosła biedę, wszechobecne szpiegostwo, strach, coś, co nazywa Słonimski mikrobami GPU, czyli policji politycznej i takiego codziennego okrucieństwa. Podobnie Wańkowicz, którego uderza w tej opierzonej rewolucji szarość, brzydota, monotonia, nuda. Ale też jeżeli coś okazało się pozytywnego, to to jest ta dawna Rosja, której rewolucja nie zdążyła jeszcze zniszczyć i wykorzenić. W tym kontekście warto też pamiętać, że polscy pisarze opisywali inną rewolucję, mianowicie rewolucję hitlerowską, bo dojście Hitlera do władzy było z perspektywy dwudziestolecia międzywojennego traktowane jako rewolucja, często rewolucja analogiczna do rewolucji bolszewickiej. Bardzo szybko powstają dwie bardzo ciekawe książki reporterskie. Zygmunt Nowakowski, który był doskonałym felietonistą, prozaikiem, w 1933 roku wydaje reportaż zatytułowany Niemcy à la minute, czyli jakby Niemcy na gorąco, w którym właśnie opisuje pierwsze chwile po dojściu Hitlera do władzy. Jest to jedna z pierwszych i od razu bardzo przenikliwych relacji z Niemiec hitlerowskich, która się zaczyna słowami: przecież to rewolucja. Hitler właśnie przewodzi pewnej rewolucji, którą Nowakowski obserwuje z narastającym dystansem. Z jednej strony pisze, że cały ruch hitlerowski przypomina mu mechanizm, maszynę. Widzi w tym przejaw choroby toczącej Niemcy, ale też dostrzega elementy spektaklu, teatralizacji, dzięki której Hitler dochodzi do władzy, i porównuje brunatną koszulę, którą Hitler nałożył Niemcom, do szaty Dejaniry, która, jak pamiętamy z mitologii, niszczyła, paliło ciało tego, który ją nałożył. Rok później wychodzi Cywil w Berlinie, reportaż Antoniego Słonimskiego, który był publikowany na łamach Wiadomości Literackich. Także bardzo ciekawa relacja o Niemczech Hitlera jako Niemczech spełnionej rewolucji, którą Sobański wprost porównuje do rewolucji bolszewickiej. Zauważa, że jest to rewolucja brutalna i widzi w niej odrodzenie prymitywizmu. Porównuje też efekty wprowadzenia tej rewolucji do książki Życie termitów belgijskiego pisarza Maeterlincka, więc jest tutaj bliski znowu diagnozom Stanisława Ignacego Witkiewicza. Ale oczywiście to są takie relacje, W których doświadczenie rewolucji jest traktowane jako negatywne i niepożądane, jako kryzys. Warto pamiętać, że oczywiście były także relacje, w których oczekiwano rewolucji. Mamy nurt rewolucyjny w dwudziestoleciu międzywojennym. Dobrym przykładem jest twórczość Brunona Jasieńskiego, pisarza, który kojarzony jest głównie z polskim futuryzmem. Jasieński był w Rosji w latach 1914-18 i już w momencie, kiedy jest futurystą, pisze teksty właśnie będące pochwałą rewolucji, rewolucji, która ma nie tylko zniszczyć dotychczasowy porządek społeczny, ale także ład metafizyczny. Rewolucja zniszczy nie tylko panów, ale także bezpartyjnego Boga, jak pisze w śpiewie maszynistów Bruno Jasieński. W jednym z wierszy widzimy, jak ustawia pod ścianą Chrystusa, bo on także ma być ofiarą rewolucyjnej przemocy, która wyraźnie fascynuje Brunona Jasieńskiego. Także chwali rzeź galicyjską w słowie o Jakubie Szeli. Kulminacją tych fascynacji jest powieść Pale Paryż, wydana w 1929 roku we Francji, potem wydana także w Polsce z przedmową Kadena Bandrowskiego. Jest to taka futurystyczna wizja Paryża, który przeżywa epidemię dżumy. Potem ta dżuma wywołuje przewrót rewolucyjny w Paryżu, który zostaje opanowany przez robotników i ten Paryż zdegenerowany, chory na początku powieści, staje się przestrzenią takiej proletariackiej idylii. Na polach elizejskich sieje się zboże i buszują tam szczęśliwe dzieci w czerwonych czapeczkach. Ta trochę infantylna wizja spełnionej rewolucji jest zapowiedzią właśnie takiego społeczeństwa młodego, bezklasowego, powrotu do jakiegoś stanu także sprzed cywilizacji technicznej. Pewną ironią losu tragiczną jest to, że Jasieński po napisaniu tej powieści został z Francji wyrzucony, przybył do Moskwy, gdzie w końcu lat 30. został zamordowany przez NKWD jako polski szpieg. Także w poezji mamy taki nurt rewolucyjny. Tutaj Władysław Broniewski jest bardzo dobrym i ciekawym przykładem. Broniewski, żołnierz Legionów, uczestnik wojny polsko-bolszewickiej, autor bardzo ciekawego pamiętnika, nagrodzony Virtuti Militari, radykalizuje się w latach 20. i 30., jest autorem właśnie wierszy rewolucyjnych sięgających do konwencji Romantycznych, w których bardzo często nawołuje właśnie do przewrotu, do zbudowania społeczeństwa bezklasowego, które jego zdaniem będzie społeczeństwem lepszym, ale też w tych wierszach często dochodzi do apologii właśnie gwałtu, przemocy, która ma doprowadzić do tego nowego świata, w którym rządząc będą robotnicy, w którym nie będzie kapitalizmu. I na koniec jeszcze jedno jakby doświadczenie rewolucji, bo jest rewolucja bolszewicka, jest rewolucja hitlerowska, ale też pod tym wpływem interesują się polscy pisarze rewolucją francuską. Zresztą już w 1921 roku Stanisław Grabski wydaje bardzo ciekawą książkę właśnie Rewolucja, gdzie próbuje porównać rewolucję bolszewicką z rewolucją francuską, dochodząc do wniosku, że łączy je wiele podobieństw. Nie wiem, czy tak myślała Stanisława Przybyszewska, córka znanego, wybitnego pisarza młodopolskiego, ale fascynowała ją rewolucja francuska, wierzyła, że można odkryć pewne stałe prawa rządzące rewolucją i napisała na ten temat kilka dramatów. Najsłynniejsza jest sprawa Dantona z 1929 roku, zekranizowana świetnie przez Andrzeja Wajdę. Sprawa Dantona to jest taki rodzaj udramatyzowanej kroniki historycznej, której głównymi bohaterami są Danton i jego przeciwnik Robespierre. Przybyszewska opisuje zwycięstwo Dantona nad Robespierrem, ale też pokazuje rewolucję, jak ona sama ją nazywa, jako krwawą szopkę. Krwawą, bo w rewolucji coraz większą rolę, wbrew nawet intencjom jej realizatorów, zaczyna odgrywać okrucieństwo, przemoc, terror. Tak jest wbrew intencjom w przypadku Robespierre'a, którego pokazuje Przybyszewska. Szopką, bo jednostka w rewolucji, a zwłaszcza tłum rewolucyjny, w imieniu której rewolucja rzekomo się toczy, jest właściwie nic nieznaczącym tłem. Jednostka w rewolucji musi się podporządkować jej nieludzkim prawom, rewolucja się radykalizuje, degeneruje i osuwa ostatecznie w dyktaturę. Ta niewesoła jakby lekcja, którą wyciąga z rewolucji francuskiej Stanisława Przybyszewska, no jest też takim doświadczeniem, które jak się wydaje powstało w cieniu doświadczeń rewolucji bolszewickiej. Puentując, można powiedzieć tak, że rewolucja w W dwudziestoleciu jest takim doświadczeniem ważnym, ale generalnie negatywnym. Bywa oczywiście pokazywane jako oczekiwana szczęśliwa utopia, ale najczęściej jest pokazywane jako piekło, tragifarsa czy właśnie krwawa szopka, jako zapowiedź nowego świata, nowego człowieka, który budzi grozę i przerażenie polskich pisarzy, i że nie jest to groza i przerażenie bezpodstawne, no pokazała historia lat 40., 50. i dalej. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego wykładu. Kolejny wykład będzie poświęcony doświadczeniu Nowej Polski w literaturze dwudziestolecia międzywojennego. Zapraszam.